Dziś znów Sintra AI. Pomocnicy Sintry. Macie takich 12 pomocników. Każdy ma swoje zadania, swoje pomysły dla Ciebie codziennie, ale ja Wam dzisiaj pokażę, jak stworzyć dzięki SEO jakiegoś posta na swojego bloga. Powiedzmy, prowadzimy bloga o tematyce właśnie AI. Tutaj na przykład mamy AI Marketing Business.pl i na tej oto stronie prowadzimy bloga i na tym blogu myśmy na przykład coś napisali o na przykład jakimś narzędziu do tekstu, do przetłumaczenia <clears throat> na przykład z wideo tekstu. Mamy tu przykład Noty, to jest narzędzie japońskie. I w polskim języku jeszcze niezbyt fajnie funkcjonuje, angielski jest ok, ale dobrze zapowiadające się narzędzie na pewno. No, dobra. To poprosimy naszą koleżankę, żeby przeszukała. Zobaczymy, co on znajdzie nam na temat nocy. Napiszemy artykuł o no to coś tu poszło nam nie tak. Wygląda na to, że siedzę po nocy, to spać się chce. <clears throat> Tak, tu mamy po norwesku, po polsku, poproszę. Ja mam główny język ustawiony norweski, to dlatego, ale języki można sobie przełączać albo żądać w jakim chce się języku tekstu. No i tu mamy na przykład po polsku tekst o Co ona nam potrafi zrobić. I teraz zresztą nagrywamy ten filmik dzięki niej również. I tutaj <clears throat> Somi ma takie fajne narzędzie, który pisze bloga, nie? No i tu wkleimy mu te informacje, które nam a tu AI tools, for example text, nie? Bo chcemy jakieś reklamować narzędzia, które słowem kluczowym jest tekst. No i zobaczymy, co nam wygeneruje. Ciekawe, jaki język. Ostatnio był angielski, to jedzie po angielsku. No to prosimy tekst po polsku. Proszę bardzo. Tutaj nam stworzył artykuł na stronie naszą. I tu sobie dodamy wpis. I teraz tutaj mamy, jak widzicie, gotowy link do wpisu, który sobie po prostu wklejamy, uproszczoną nazwę do naszego WordPressa. Mamy meta description, opis strony. Wklejamy sobie opis strony. To jest nasze słowo kluczowe, które chcieliśmy użyć, więc wpisujemy to jako słowo kluczowe. Możemy do tego jeszcze użyć nazwy narzędzia, które reklamujemy w tym momencie, nie? Dodamy sobie do słów kluczowych do naszego WordPressa tytuł. Wklejamy WordPressa również. Podtytuł też. Wkleimy jakieś do tego zdjęcie, które nam wygenerowało je w międzyczasie. Na przykład takie zatłoczona kafejka, meeting, który można nagrać. Tak. Teraz będzie wprowadzenie.
Nasz tekst i na dobrą sprawę mamy gotowego bloga. Nie wiem, ile to zajęło, ale na pewno nie jest to jakoś dużo i gdybyście dziennie poświęcili tyle czasu, żeby dodać 2-3 wpisy na swoją stronę, którą prowadzicie, używacie w jakimś celu promocji siebie, swojego sklepu, swoich narzędzi, to jesteście bardzo w stanie dużo zrobić dzięki właśnie tym metaopisom, slugom, słowom kluczowym. I to jest naprawdę warte użycia narzędzie. Bo jak widzicie, zajmuje szybko, nie wiem, 10 minut może nam to zajęło. Stworzyliśmy bloga, wrzuciliśmy. W międzyczasie możemy zrobić coś takiego, że tego bloga, którego to było to, tego bloga, którego nam tutaj, można by go tu też skopiować, nie? Skopiować sobie, wrócić na przykład do naszego kolegi. Ja lubię kometa, lubię pomarańczowy, radosny kolor i możemy poprosić o to, żeby do tego stwórz 10 promptów. Jak widzicie, ja używam polskiego, angielskiego, norweskiego <laughs> języka i się jakoś dogadujemy. No i tu stworzył nam pomysły na zdjęcia i teraz wygeneruj. No i on ci zrobi zdjęcia. No i zobaczymy, co mówi. Ja sobie siorpię kawkę, nie? I coś takiego mamy.
W prosty sposób macie posta, zdjęcia do posta. Ściągacie sobie te, które Wam się podobają. Wystawiacie. Dobrze byłoby jeszcze stworzyć z tekstu na przykład, z tego tekstu, którego mieliśmy już tu wklejonego. Weźmy go jeszcze raz, skopiujmy i tym razem udajmy się, tu co nam kolega jeszcze coś ciekawego tworzy cały czas. Udajmy się do koleżanki Soshi i niech koleżanka Soshi zamiast tego na Facebook z tego blogu po polsku. Ona tu można połączyć ją bezpośrednio z waszym kontem na Facebooku. Niestety nie wyszło. Miałem tam kilka kont podpinanych, to on czasami głupieją. To też nie jest jeszcze super działające w tej Sintrze, ale jak masz jedno konto i jednego Facebooka podpiętego, to będzie działać. Ja tu mam trochę tego różnych dziwnych. No i macie posta, możecie wrzucać na Facebooka, Instagrama, nie, w tym samym czasie przez Business Suite'a i tyle. Tak samo możecie poprosić o skrypt na film. Tego. I tu będziecie mieli skrypt, który możecie wrzucić na przykład do jakiegoś narzędzia typu InVideo AI i stworzyć filmik promujący tego posta. Także jest możliwości dużo, trzeba to